Witam wszystkich na mojej ohydnej kalarochowej, przy której mieszkamy. Oczywiście się śmieję, ale taka jest prawda. Ta okolica jest brzydka. I co chciałem powiedzieć? W dzisiejszym filmie chciałem wam zaprezentować, jakie są ceny w Rumunii. Jakiś czas temu robiłem taki film o cenach paliw, które poszybowały do góry i od tamtego czasu zmieniło się to. Chcę podejść na dwie stacje benzynowe, na pierwszą, którą tu mam koło siebie, i porównam ceny paliw, jakie były wcześniej i jakie są teraz. Także udam się na obie te stacje oraz e, chciałem zrobić taki pokaz cen, tak? Byłem za mną na zakupach, ale to było w Lidlu. Ogólnie tutaj w Rumunii w sklepach nie można za bardzo filmować i porobiłem tylko zdjęcia takich najbardziej popularnych artykułów spożywczych, e, ile co kosztuje, tak? Dlatego w tym filmie również odniosę się do tego, jakie są ceny w sklepie. To było zakupy w Lidlu, dlatego mam nadzieję, że ten film będzie interesujący. No i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek z cyklu Kilka minut o Rumunii. Przechodzę właśnie koło Lidla, w którym robiłem zakupy za mną, ale te produkty, które Wam pokażę, jednak są to produkty, które są najczęściej moim zdaniem wybierane, tak? Dlatego e, chciałem kilka z nich za chwilę zaprezentować, ale zanim to zrobię, to jestem przy pierwszej stacji e, benzynowej, przy której miałem okazję być i filmować poprzednim razem. Jest to stacja O M V i tak się prezentują poszczególne ceny paliw na tej stacji. Wieje straszny wiatr, ale popatrzcie się, takie są ceny. A tutaj po lewej stronie Wam pokażę e, zdjęcie, ile co kosztowało no jakiś czas temu, około półtora miesiąca, może dwa miesiące temu, jakie były ceny. Także zmieniło się naprawdę na o wiele, wiele drożej. Także nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ten diesel, który kosztował tam osiem siedemdziesiąt pięć, teraz kosztuje dziewięć pięćdziesiąt dwa. To jest sakramencka różnica, to jest osiemdziesiąt bani, to jest tak podobnie jak osiemdziesiąt groszy. Także to jest naprawdę bardzo dużo i wszystko tak podrożało. A teraz chciałem zacząć od tych artykułów, które zrobiłem zdjęcia w sklepie. Będę te zdjęcia wstawiał, wstawiał tutaj gdzieś w filmie. No i będziecie widzieli też ceny później, jak będę edytował, to powstawiam ceny w złotówkach, tam przeliczę to po kursie leja do złotówki, także będziecie mieli też odniesienie, ile co kosztuje w złotówkach, porównując ceny, jakie są w Rumunii, a jakie są w Polsce. My za Aną nie jemy pieczywa, ale akurat zrobiłem oczywiście zdjęcie, bo dużo ludzi wiem, że je mimo wszystko jakieś bułki, chleb i tutaj są właśnie ceny, które wam chciałem pokazać, takie kajzerki czterdzieści pięć bani kosztują takie e, bułki i też zrobiłem zdjęcie chleba, takiej ciabaty. No i tutaj zobaczycie również ceny, ile to kosztuje w rumuńskich lejach oraz w złotówkach. Kolejny artykuł są to cytryny, które kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć leja. Oczywiście podaję też cenę w złotówkach. I następna rzecz, do której przechodzę, to jest nasze narodowe warzywo cebula. Nie no, tak się śmieję, ale <laughs> ja już tak mówię teraz na te polskie złotówki nawet, że to są takie polskie cebuliony tak zwane, bo nic ta złotówka nasza praktycznie nie jest warta i jakiś pies tam szczeka i co, no i po prostu mamy to jak mamy też w Polsce, tak? Przechodzę na drugą stronę ulicy, a tam widać jeszcze galeria Liberty Center, a ja idę tam, będę przechodził koło takiego parku i zmierzał w stronę następnej stacji benzynowej, która nazywa się Lukoil. Kolejnym produktem jest coś, bez czego nie istniałby żaden schabowy podany w każdą niedzielę, jak się <laughs> przeważnie jada w Polsce, czyli ziemniaki. Muszą być do kotleta schabowego. E, tylko jeszcze, żeby ten schab był dobry, taki jak my tutaj mamy w Rumunii z wiejskiej świni, a nie z takiej świni sklepowej, no to byłoby jeszcze co innego, ale dobra, nie chcę narzekać. Widzicie cenę ziemniaków, <laughs> ile kosztuje. I przechodzę do następnego artykułu. Ale zanim wam powiem o następnej rzeczy, to jestem jeszcze koło drugiej stacji Lukoil. W sensie pierwszej stacji, bo idę do następnej, która będzie drugą, ale przy tej stacji, którą teraz mijam, nagrywałem kiedyś film i było to w styczniu. Powtarzam wam, w styczniu, i mam z tamtego e, filmu ceny, jakie były na tej stacji. No to to już jest po prostu przepaść, także zapraszam was jeszcze na krótki film e, no, z zimy, ze stycznia, jakie były ceny na stacji, którą właśnie mijałem. Dzisiaj jest bardzo zimno w Bukareszcie, minus sześć stopni. Przechodzę koło galerii Liberty Center, koło mnie również stacja benzynowa Lukoil i Rompetrol. Na Rompetrol gaz kosztuje trzy siedemdziesiąt pięć, tak a propos jeszcze cen paliw, które są naprawdę bardzo wysokie. Pójdę teraz tędy tą taką uliczką, jest tu trochę spokojniej, nie będzie tak głośno, także przejdę się koło tych domów i będę do was opowiadać dalej. Kolejna rzecz, którą chciałem wam zaprezentować, są to pomidory. Tutaj widzicie cenę.
No i co? Nie są to pomidory jakieś, nawet nie wiem, pewnie jakieś importowane, bo to w Lidlu, w Lidlu pamiętajcie, to są najgorszej jakości warzywa. My nie kupujemy w Lidlu, ani w żadnym Kauflandzie. Tam są po prostu warzywa jakieś G M O najgorszej jakości i najlepiej jest kupować je na placu targowym. A to, co jest w Lidlu i w tych wszystkich innych sklepach, w Kauflandach, to jest po prostu syf. To jest syf. Tego się nie kupuje, jeśli chodzi o warzywa i owoce. No chyba, że, no nie wiem, no dobra, cytryny, no to jeszcze można zaryzykować jakieś, ale takie pomidory, e, jakiegoś tego typu rzeczy. Co ten pies tak tam szczeka? <laughs> To tego, tego po prostu nie kupujcie. Nie kupujcie w tych supermarketach, bo to jest niejadalne moim zdaniem. I kolejną rzeczą, bez której tym razem nie mógłby być usmażony schabowy, to znaczy można go smażyć na smalcu i powinno się w zasadzie na smalcu zrobionym ze świni, tak? Ale załóżmy, że nie macie smalcu ze świni albo nie lubicie tego zapachu schabowego, który został usmażony na świńskim smalcu, no to możecie go usmażyć na oleju. I tutaj właśnie pokazuję Wam cenę takiego oleju słonecznikowego osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze to nie jest wcale taki najdroższy olej, bo tam były w Lidlu oleje, które były znacznie droższe. I co? I niech Was nie zwiedzie ta cena osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie jest osiem złotych, osiem lejów, to jest dziewięć, to jest dziewięć. Ten jeden grosz, jeden bań, tak zwany rumuński, nie stanowi żadnej różnicy. Nawet gdyby to było dziesięć bani, osiem dziewięćdziesiąt, a nie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest po prostu żadna różnica. Nie ma się tym co sugerować, bo niektórzy myślą, a coś kosztuje osiem dziewięćdziesiąt czy osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, to mówią, kupiłem za osiem złotych. Za osiem złotych naprawdę? To nie kosztuje ani osiem, to kosztuje po prostu dziewięć. To jest tylko tak zwana psychologia marketingu. Tak was po prostu oszukują w sklepach, żeby sprawiać wrażenie, że coś jest tańsze. A to gówno prawda, to niestety nie jest tanie. W Rumunii jest bardzo popularny chleb i bez tego składnika nie da się zrobić chleba, czyli mąka, która kosztuje tutaj w Lidlu trzy leje. Tak, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to nie jest, to nie jest, to nie są dwa leje, to są trzy leje. I tyle kosztuje taka mąka typ sześćset pięćdziesiąt. No i co więcej, i kolejny produkt, o którym chciałem wam powiedzieć, to jest, bo mam tu, poczekajcie, zdjęcia, ja sobie tak zerkam na zdjęcia, a dobra, carne tocate vita și pork, czyli yy, mięso <laughs> z wołowiny i z wieprzowiny, takie mieszane, i ono kosztuje czternaście lejów za yy, pół kilograma, tylko że to jest takie mięso mielone, z którego można sobie zrobić różne rzeczy, może nawet yy, spaghetti.
Żeby sobie osłodzić życie, niekoniecznie bardzo słodką czekoladą, a na przykład gorzką, czy tego typu czekoladami, jakie tu widzicie na zdjęciu, no to jest cena pięć lejów. A ja idę teraz tam, gdzie widać te nowe bloki i tam taki dźwig, gdzie zaczynają budować jakieś nowe osiedle. A tam w oddali gdzieś jest katedra taka, którą budują od dwunastu lat i jeszcze nie skończyli budować. Kolejnym produktem jest, a właściwie są parówki, które kosztują czternaście lejów za takie większe opakowanie. Czy to jest dużo? Nie wiem, ile to kosztuje w Polsce. Tutaj będziecie mieć oczywiście przeliczenie na złotówki, także możecie sobie to po prostu sprawdzić i porównać. Ja będę za jakiś czas w Polsce, to będę sprawdzał te ceny i porównywał, czy jest faktycznie drożej w Rumunii, czy jest taniej, bo właściwie to sam nie wiem. Moje filmy nie mogłyby istnieć bez przejeżdżającej karetki, która robi bardzo dużo hałasu. <laughs> I kolejnym produktem jest ser Edam osiem trzydzieści dziewięć, osiem czterdzieści, no, który moim zdaniem chyba nie jest tani też, jeżeli chodzi o taką małą kosteczkę. A w tym miejscu chciałem wam pokazać, bo już kiedyś pokazywałem, ale zrobię to jeszcze raz. Tam jest budynek Afitech, w którym kiedyś pracowałem przez dwa lata. Śmietana dwudziestoprocentowa, taka w kubeczku, pięć lejów i mleko, które kosztuje cztery i pół leja. Uważam, że to też nie jest tanio. A ja przechodzę tutaj, otwarli, widzę drugiego Lidla, po prostu za mało Lidlów w Bukareszcie. Trzeba otworzyć kolejnego, trzeba otworzyć kolejnego. No niestety nie ma rumuńskich sklepów. Rumunia została podbita, tak jak Polska, przez zagraniczne koncerny, czyli są tu takie sklepy jak Lidle, Kauflandy, Carrefoury, tego typu markety, supermarkety, które, jak wiecie, są niemieckie, francuskie, ale nigdy nie rumuńskie i nigdy nie będą polskie. I to jest miejsce, o którym mówię, gdzie otwiera się właśnie nowego Lidla. I tam po drugiej stronie jest taki budynek zielony Green Gate, gdzie również miałem okazję pracować w swojej pierwszej pracy w Rumunii. Jestem przy drugiej stacji Lukoj, o której wam właśnie mówiłem. I tutaj zobaczycie porównanie zdjęcia przed i po podwyżkach cen. A ja zawracam, idę się przejść tam w lewą stronę, gdzie jest trochę spokojniej i nie ma takiego zgiełku i ruchu od ulicy, żeby troszkę więcej coś opowiedzieć o tych cenach. O, przejdę się tą ulicą, gdzie są takie bloki. Tutaj jeden nowy, jedzie żółta taksówka.
I tędy będę sobie spacerować i wam jeszcze opowiadać, a teraz będzie hit, o którym chciałem wam powiedzieć. A mianowicie, uwaga, uwaga, masło. To jest coś, co mm, po prostu przekracza wszystkie e, możliwe granice wyobraźni, moim zdaniem. To masło e, to jest no, taka średnia cena, wydaje mi się, bo są jeszcze droższe masła, ale to w Lidlu, które kosztuje czternaście sześćdziesiąt dziewięć leja, no to jest masło, e, prawdziwe masło, bo masła, jak wiecie, mają różny procent tłuszczu. Coś, co ma poniżej osiemdziesięciu dwóch procent tłuszczu, nie jest masłem, to jest produkt masłopodobny. Żeby masło było masłem, musi mieć osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu i właśnie takie kosztuje w Lidlu tyle, ile widzicie. I jest ono po prostu bardzo drogie. Dosyć tego, że te masła podrożały od jakiegoś czasu naprawdę bardzo dużo, to je produkują w mniejszych <laughs> opakowaniach. Tak, już nie ma dwustupięćdziesięciogramowego opakowania masła, są tylko dwustugramowe, bo teraz dostajemy mniej za więcej. Po prostu takie nadeszły czasy. Zobaczcie, jaki tutaj domek, chyba jakiś cygański, taka okolica w tym miejscu. Teraz wam chciałem pokazać, ja to nazywam razem z Aną, to jest brynza poloneza, bo to jest taki twarożek, który jedynie znalazłem chyba w Lidlu i nie ma w żadnym innym sklepu, w sklepie, chciałem powiedzieć, a jak już są, to są nie takie właśnie identyczne jak ten z Lidla i, i tam kupuję akurat ten twarożek w Lidlu, ponieważ no, jest to taki ser biały, taki zwykły ser biały, jaki mamy w Polsce, który, uwaga, uwaga, nie jest słony, ponieważ Rumuni jedzą słone sery, oni praktycznie nie jedzą takich serów słodkich, tak, mają też gdzieś takie, ale one są bardzo mało popularne, trzeba je szukać jak ze świecą, bym powiedział. No i ten właśnie, który tutaj widzicie na zdjęciu, no to kosztuje tyle, ile kosztuje. No i jeszcze oprócz tego kefir, który chyba też podrożał, tak mi się coś wydaje. Ale jaja, <laughs> a teraz poważnie, cena jajek, tak? Tyle, ile widzicie na ekranie i oprócz ceny tego artykułu coś na e, radość ducha i podniebienia, czyli piwo Carlsberg, bo chyba takie też można znaleźć w Polsce. Także tyle, ile widzicie, kosztuje tam prawie cztery leje, poniżej troszkę. Nie wiem, jakie ceny są w Polsce. Możecie aktywnie komentować i porównywać. I taki dom też przede mną. W ogóle taka okolica tych domków tutaj jest, no jak widzicie. A ja zmierzam Tam gdzieś, gdzie są te bloki. I teraz szybki rzut okiem na taki miks mrożonych warzyw. Te są akurat meks- meksykańskie, także widzicie cenę na ekranie. I teraz będzie kolejny hicior. Artykuł, który był najbardziej, ale to powtarzam, najbardziej popularnym artykułem, e, jaki możecie sobie wyobrazić przez ostatnie dwa lata, który znikał z półek, który go brakowało wszędzie, który stał się towarem deficytowym. I co to było? Oczywiście, że tak. Papier toaletowy. Przechodzę przez jezdnię. No i papier toaletowy taki trzywarstwowy. Cena w Lidlu, tak jak na zdjęciu. Nie ma co więcej dodawać ani komentować. A ja zmierzam teraz dalej tam w stronę jakichś bloków. No i ja wiem, że to nie jest makaron, który jest do rosołu, ale może być do takiego właśnie spaghetti, o którym tam gdzieś mówiłem, komentując mięso mielone. E, także taka jest cena takiego makaronu. Oraz następny produkt, czekajcie, zerknę sobie na zdjęcie. A, ryż. Ryż, tak, ryż. Ryż to też jest ważna rzecz. Niektórzy go używają do zupy pomidorowej na przykład, albo do jakichś <laughs> innych potraw, także też widzicie, ile po prostu taki ryż kosztuje w Rumunii. Dobra, a ja idę sobie tędy koło tych bloków z, komu- z epoki komunizmu i Ceaușescu. Przejdę sobie tą uliczką dalej. Gdyby z jakiegoś powodu zabrakło wam pieniędzy, stwierdzilibyście, że nie macie na jedzenie, że no ciężko wam się po prostu żyje i musicie się jakoś <laughs> zabezpieczyć, żeby nie mieć więcej dzieci, no to przydadzą wam się dureksy, tak? Może niekoniecznie akurat dureksy, ale te były w Lidlu, to zrobiłem zdjęcie. No i co? Kosztują tyle, ile kosztują. Ja wiem, że sobie tak żartuję i trochę ironizuję, śmieję się z tych różnych produktów, z dureksów, z różnych innych rzeczy, ale w tym wszystkim, no, nie wiem, trzeba coś myśleć, żeby nie zwariować, żeby się nie dać zwariować. Ups, <laughs> gość tam pali tak, palił papierosa i coś tak szczelało mu z tego papierosa, nie wiem czy... Nieważne. No i po prostu mm, trzeba jakoś zmienić swoje nastawienie, tak, albo z tego się śmiać, albo po prostu siąść i płakać, tak, bo wszystko jest takie drogie. Nie zamierzam siedzieć i płakać, lamentować, dlatego lepiej się czasami ze wszystkiego pośmiać, pożartować sobie trochę, no i tak trochę z humorem to przyjąć, co jest, aczkolwiek yy, mam nadzieję, że to się jakoś zmieni, bo Nie wiem na dłuższą metę, jak można funkcjonować i żyć w świecie, który nas otacza i gdzie wszystko jest po prostu tak drogie, gdzie ceny paliw z dnia na dzień są naprawdę coraz większe i za ten stan rzeczy są odpowiedzialni konkretni ludzie z imienia, z nazwiska, yy, którzy po prostu rządzą, którzy rządzą, czy to w Rumunii, czy w Polsce. Są to konkretne osoby. <laughs> Nie będę to teraz się wypowiadał kto, bo dobrze po prostu wiecie. I mamy tak jak mamy, niestety, ponieważ jest to wina tych ludzi, którzy rządzą od trzydziestu lat. Mamy taki komunizm bis tak zwany, który jest tak samo w Polsce i tak samo w Rumunii, tak? Nie wypowiadam się jakoś zbytnio politycznie na moim kanale, ale pewne rzeczy w pewnych momentach mnie już tak irytują, że nie da się do tego nawiązać i inaczej powiedzieć tego, co po prostu myślę. Ja myślę właśnie tak, no czy to się komuś podoba, czy nie, to po prostu takie jest moje myślenie. Ci, którzy rządzą, czy to w Polsce, czy w Rumunii, nigdy od trzydziestu lat nie mieli na myśli ani dobra y, Polski, czy też dobra y, kraju, w którym mieszkam, także nic się nie zmieniło w tej sytuacji od po prostu trzydziestu lat. Tutaj jeszcze taki blok chciałem wam pokazać. I ktoś mi może powiedzieć, a bo jest konflikt Rosja-Ukraina, to ceny paliw podrożały. Mm, możliwe, że i tak, możliwe i że jest to trochę racja, trochę prawdy w tym jest, ale yy, prawda jest też taka, że gdyby <laughs> osoby, które zarządzają naszymi krajami, umiały robić jakikolwiek interes, a to są to osoby, chciałem zwrócić uwagę, które nigdy w życiu nie zatrudniły nikogo na żadnym stanowisku, którzy nie robili żadnych interesów poza tymi, które <laughs> robią na Polsce czy na Rumunii, okradając nasze kraje. Więc yy, jest jak jest, tak? Niestety oni nie umieją zrobić jakiegoś interesu, żeby yy, kupić paliwo od jakichś innych krajów, gdzie byłyby takie możliwości, uniezależnić się yy, powiedzmy od Rosji w jakiś sposób. No co, są to trudne tematy, wolę już w to nie wnikać. Tak czy inaczej wiem, że nawet te parę słów, które powiedziałem w tym zakresie, to może się spotkać z jakąś krytyką, z czymkolwiek, ale szczerze mam to naprawdę gdzieś. Po prostu mówię to, co myślę, jestem szczerą osobą i zawsze nie wstydziłem się mojego zdania i tego, co po prostu myślę, także No, czy się to komuś podoba, czy nie, to takie jest po prostu moje zdanie w tym temacie. Także tak mi się wydaje, że Polska i Rumunia to są takie dwa podobne kraje, jak już powiedziałem, i zmierzają do takiej upadłości, do takiej upadłości, do tego, żeby ludzie, którzy są biedni, byli jeszcze bardziej biedniejsi, ci, którzy są bogaci, byli jeszcze <laughs> bardziej bogaci i zatraca się coraz bardziej taka klasa średnia, przestaje po prostu istnieć. I niektórzy mówią, że tam statystyki, że jakieś P K B, że coś. No tak, statystycznie jak ktoś będzie jadł e, ryż, a drugi będzie jadł mielone, czyli takie sznycle, to statystycznie rzecz biorąc będą jedli gołąbki razem, tak? Także takie, taka jest po prostu rzeczywistość, nie? I nie da się tej rzeczywistości oszukać, więc niestety jest jak jest. Musimy to jakoś przezwyciężyć, musimy wziąć się w garść i <laughs> nie chcę tutaj, nie wiem, być jak jakiś przywódca czy coś, ale po prostu musimy myśleć o, o tym, żeby nam było lepiej. I albo coś się w tym, tej kwestii zmieni, albo się nic nie zmieni, albo będzie jeszcze gorzej i ostatni będzie musiał zgasić światło. Także zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że po prostu wszystko jakoś będzie zmierzało ku lepszemu. Trzeba żyć jakąś nadzieją i myśleć optymistycznie. A ja co? Chciałem kończyć już ten film. Był on taki, jaki był. Trochę humorystyczny, trochę może mm, sarkastyczny, trochę ironiczny. Targały mną różne emocje, opowiadając o tych cenach, ponieważ ceny, jak wiecie, nie są niskie i tak samo w, Krak- w Krakowie, chciałem powiedzieć, w Polsce te ceny są wysokie. Ja już zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że teraz jak w Polsce zaczęli montować te takie kolejne okienka, żeby już były dwucyfrowe, <laughs> dwucyfrowe numery, jeśli chodzi o ceny na paliwo, żeby już pojawiła się jedynka z przodu i była dziesiątka, dziesięć, dziesięć złotych za litr benzyny, czy tam oleju napędowego. Także zobaczymy, czy tak będzie, czy nie. Nie ma co gdybać. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, możecie dać łapkę w dół. W każdym razie napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, jakie są ceny tam, gdzie Wy mieszkacie i co Wy o tym wszystkim uważacie, czy jest dobrze, czy jest źle, jak Wam się w ogóle żyje i czy jest coraz trudniej, czy nie jest. Podzielcie się po prostu swoim komentarzem, a ja z mojej strony będę kończył już ten film, nie przedłużam. Koniec gadania. No i życzę wszystkim miłego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności kiedy ten film oglądacie. No i to jest wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie z cyklu kilka minut o Rumunii. Aha, i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji naszego kanału Life in Romania. Do zobaczenia następnym razem.